Cześć, ja jestem FIFLAM i witam w kolejnym odcinku ze Sniper Elite, w którym mamy kolejną misję. Nie to, nie to, ani to. Mm. Zemsta. Mam nadzieję, że do końca gry już nie dużo zostało, bo przyznam, jest to trochę męczące. Więc trzeba zacząć kolejną misję. Mam nadzieję, że może przedostatnią. Z góry mamy pistolet z tłumikiem, czyli kolejna misja na cicho, która mi na pewno bardzo dobrze wyjdzie. Mm, nie wiem, czy snajperka się przyda. Tu nie mogę trzymać dwoma rękami jak w Boneworks. Coś tu jest ciekawego? Hełm. Nadal nie wiem, po co ten hełm jest. Mogę komuś... Wezmę. Wow. Daleko go rzuciłem. Standard. Wow, wow. Znowu trafiłem.
My training, strength, patience gave way to anger as I cut through the Germans to reach Matteo.
Nie tam, gdzie chciałem. I wziąłem sobie tego małego pyrtka, bo mi się podoba. Nawet F N A P czterdzieści trzy. Z nazwy nie Kojarzę. U. Trochę ich tam dużo. Już mi się podoba. Au. O, o. A, standardzik.
Like a rat, Matteo had taken refuge at the German coastal fort, while in Pazzano mothers wept for their dead sons, men we had known since childhood.
Jeszcze raz. A, myślałem, że się uda.
My training, stealth, patience gave way to anger as I cut through the Germans to reach Matteo.
Nawet nie wiem, w co trafiłem. Nie wiem, które to jelito było. Mogę dokupić jakiś powiększony magazynek? Jest taki sklep z bronią? Przydałby się. Nie kojarzę.
Dobre miejsce znalazłem. Jezus, ile was tu? Au. Gościu ma dobrego aima. I niezłą kamizelkę kuloodporną. Jezu, za co ja trzymam? Nareszcie. Katastrofa. To mi się przyda. Fajna łódka. Podoba mi się. No widzę i to, co chcę. O, super, nie z tej strony wejścia. Coś tu jest ciekawego? Amunicja. To już mam. Zapis. Czyli to, co lubię najbardziej.
Ale bym mu tak strzelił. Nie mogłem się powstrzymać. Naprawdę jest gościu pancerny. Jest jeszcze jeden, chyba. Ty jeszcze żyjesz?
I had fought my way inside. Now all that remained was to find Matteo and take my revenge.
Chyba jednak będę wolał twój karabinek. Kolego najdroższy. No ta strzelba jest dobra. Tylko problem jest, że ma tylko dwa strzały, a się ją ciężko przeładowywuje.
With cold fury, I pinned them down, offering no escape or mercy.
Jak ja mam go pokonać? Jak on ma... Jak on jest kuloodporny. Nie wiem, czy by normalny człowiek wytrzymał tyle strzałów w ciało. Nawet, nawet z kamizelką kuloodporną.
With cold fury, I pinned them down, offering no escape or mercy.
To jest skuteczniejsze. Zdecydowanie. Z której strony? Katastrofa.
Wezmę to. Ale nie po to, żebym to używał. Może jednak. Może to jest jednak. Kolego, mój największy, najlepszy. Oni są dobrzy. Za dobrzy. Wiem, że nie jest odpalony.
With cold fury, I pinned them down, offering no escape or mercy.
Ile ja mam życia, że tak szybko padam? To może to jest jednak odpowiedź na, na, na pytanie.
With cold fury, I pinned them down, offering no escape or mercy.
No jakby już tamto przeżył, to ja już bym naprawdę nie wiem, co bym zrobił. Na spokojnie. Ile masz amunicji? dziewiętnaście. Dobra, jest tu nawet bezpiecznie. Nie chcę wykrakać. Ale wydaje się bezpiecznie.
Bo za chwilę wyciągnę moją broń ciężką. Gościu, za co ty trzymasz? O cholera. Jak ja mam ich zabić? Oni mają za dużo życia. A na cicho tego nie zrobię, no nie ma co. Gościu nawet nie myśl, że wstaniesz.
With cold fury, I pinned them down, offering no escape or mercy.
Jak on to robi? Nie mogę się nawet ruszyć. Nawet granatami w tej grze nie umiem rzucać.
With cold fury, I pinned them down, offering no escape or mercy.
Uff. Jednak pistolet jest najlepszy. Nieważne, co by się stało. Nie jakieś śmieszne pistoleciki małe. To jest broń. Katastrofa. Granacie, zostań ze mną, please. Coś jeszcze się na pewno przydasz. Mam nadzieję. No i dupa. O Boże. Skupienie level max. Naprawdę. Teraz trzeba klucza poszukać. No to pięknie. Pewnie tutaj będzie. Albo może jednak nie. Już wiem gdzie. Tutaj. Kto by się spodziewał? Bardzo rzadki okaz.
latającej broni. Nie będę jej przeszkadzał w lataniu. No i pięknie.
I had fought my way inside. Now all that remained was to find Matteo and take my revenge.
O, ale w fajnym biurze jestem. No ale mam super fotel. Czyli co teraz? Spłacony dług. A to jest dosłownie to samo miejsce? Podobne. I tylko jedna gwiazdka. Nie działa. Czyli teraz spłacony dług. Pewnie jedna z ostatnich misji. Albo mam nadzieję. Cóż. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. W kolejnym odcinku będzie spłacony dług. Jeżeli będzie krótka, to zrobię jeszcze coś. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.